Witam serdecznie wszystkie zodiakalne ryby na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na czytanie wrześniowe. Wrzesień zaczynamy w energii Panny, która sprzyja porządkom, planowaniu i skupieniu się na tym, co naprawdę ważne. Już na początku miesiąca pełnia no, w rybkach, w Waszym znaku, może obudzić tutaj taką większą wrażliwość i podsunąć myśli o tym, co warto zakończyć, aby zrobić miejsce na nowe. W drugiej połowie, gdy słońce wejdzie do znaku wagi, pojawi się potrzeba takiej większej równowagi i harmonii, czy to w naszych relacjach, czy to w naszym codziennym rytmie życia. Zobaczmy, jakie przesłanie przygotowały dla Was karty na ten miesiąc. Z jaką energią wejdziecie w, we wrzesień? Z jaką energią nasze rybki wejdą? Jaki będzie klimat Wam tutaj towarzyszył? No i jaki będzie główny cel miesiąca? Co będzie głównym celem? Jakie wyzwania, przeszkody możecie napotkać w tym miesiącu? Co się uda, co będzie sukcesem albo postępem? A czego unikać? Co może okazać się iluzją albo po prostu utratą energii? Na co się otworzyć? Co warto wpuścić do waszego życia? Co będzie Wam sprzyjać? Czy to wewnętrznie, czy zewnętrznie przyniesie Wam wsparcie? No i oczywiście, jaka jest rada dla naszych rybek na ten miesiąc, na wrzesień? Zachęcam Was też do zajrzenia do swojego znaku księżycowego i ascendentu. Często właśnie one pokazują taki głębszy kontekst emocjonalny i życiowy. Tradycyjnie na końcu, jeżeli macie swoje osobiste pytanka, zapytamy też wyroczni anielskiej, co Wam na nie odpowie. A teraz usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki lub herbatki, no i zaczynajmy. Moje rybki, wchodzicie we wrzesień z takim poczuciem zawieszenia, jakiegoś takiego może wewnętrznego rozdarcia tutaj. Dwójka mieczy pokazuje, że na starcie miesiąca możecie znaleźć się w takiej sytuacji, która będzie wymagać od Was no, jakiejś decyzji, ale Wy możecie na przykład unikać podjęcia tej decyzji. To może tyczyć się spraw zawodowych, no, relacji, Waszych spraw osobistych, Tutaj może być jakaś taka trudność w obraniu po prostu, wyborze kierunku. Czas, w którym ważne będzie przyjrzenie się przede wszystkim faktom, tak? Ale, ale też wsłuchanie w Waszą intuicję. Także no, żeby tutaj nie odkładać tej decyzji w nadziei, że ta sytuacja no, rozwiąże się sama. Choć początek września może przynieść Wam tutaj niepewność, jest to też taki moment, w którym macie szansę zyskać taką, takie głębsze zrozumienie siebie, tak? Być może też właśnie swoich priorytetów. Co Was będzie tutaj otaczać? Jaki klimat wokół Was będzie? Wrzesień dla naszych rybek upłynie pod znakiem no, pracy, takiej systematycznej pracy, doskonalenia tutaj, szlifowania Waszych umiejętności, może i kwalifikacji. Ósemka monet sugeruje, że to miesiąc, w którym warto skupić się no, na jakichś takich konsekwentnych działaniach, nawet jeżeli nie widzicie tutaj jakichś zaraz natychmiastowych efektów tego. Może poświęcicie więcej czasu na rozwój zawodowy, może właśnie na naukę, doszlifowywanie kompetencji, talentów też. To jest taki okres, który będzie sprzyjał cierpliwości, zadbaniu o szczegóły, o detale. Każda włożona wasza praca w tym miesiącu będzie po prostu procentować na przyszłość. To też dobry czas na wprowadzenie jakichś takich drobnych ulepszeń w wasze codzienne życie, w wasze codzienne nawyki tutaj, bo to też przyniesie Wam no, satysfakcję, stabilność. Jeżeli chodzi o zdrowie, to tak samo, może należy tutaj no, zadbać troszeczkę bardziej właśnie o nawyki żywieniowe. Co będzie głównym celem tutaj? Celem września jest otwartość znowu na naukę, kochani, na nowe możliwości. Także nie wiem, i tu macie jeszcze do tego arcykapłana. No niektóre rybki może będą się zapisywać na jakieś kursy. No macie w każdym razie tutaj tą otwartość, tak? Paź monet zachęca, żebyście podeszli tutaj no, do tych nadchodzących sytuacji z taką ciekawością i gotowością trochę do eksperymentowania. Tak jak mówię, może będziecie chcieli rozpocząć jakiś nowy kurs, albo podejmiecie jakieś takie pierwsze kroki w kierunku jakichś nowych projektów, no, zagłębić, może zagłębicie temat po prostu.
czegoś, co na przykład już od dawna Was interesowało. Kluczem będzie traktowanie tego procesu no właśnie jako inwestycję w przyszłość. Bez presji tutaj, um, o, że, że musicie mieć zaraz jakieś natychmiastowe rezultaty. Warto zwracać uwagę na propozycje, które mogą się pojawić w tym czasie, tak? Nawet jeżeli coś wydaje Wam się małe, pamiętajcie, to zawsze może otworzyć drogę do czegoś większego, do jakichś większych osiągnięć. Co będzie wyzwaniem? Choć karta świata symbolizuje sukces i domknięcie cyklu, w tej pozycji wyzwania może wskazywać dla niektórych rybek na jakieś takie trudności w zakończeniu no, pewnych etapów tutaj, które, które u Was są. Możecie mieć poczucie, że nie wiem, może jesteście blisko jakiegoś finału, jakiegoś procesu, ale czegoś, czegoś Wam tutaj jeszcze brakuje. Może jeszcze potrzebny jest jakiś ostatni, jakiś ostatni krok, jakaś no jeszcze jedna kropeczka, żeby to po prostu domknąć. Może pojawić się pokusa, żeby zatrzymać się też w jakiejś takiej, takiej strefie komfortu, zamiast otworzyć się właśnie na coś nowego, na kolejny rozdział. Wyzwanie będzie polegało na tym, żeby dostrzec, że każde zakończenie, kochani, no jest jednocześnie początkiem, także warto iść dalej. Także może nie, no, nie próbujcie być perfekcjonistyczni, jeżeli tutaj o to chodzi, tylko no, jest potrzeba domknięcia czegoś, um, no, opuszczenia tego, co, tego, co Wam znane i przejścia, i przejścia dalej. Co Wam się uda? Wrzesień może przynieść rybkom sukces y, dzięki trzymaniu się um, waszych, y, waszych wartości, tak? Dzięki korzystaniu y, z mądrości, którą zdobyliście w przeszłości. Arcykapłan symboluje też, symbolizuje też wsparcie jakiegoś mentora, no, naukę od kogoś bardziej doświadczonego lub działanie po prostu w zgodzie z tradycjami. Dlatego mówię, niektórzy z Was po prostu mogą, nie wiem, może będziecie chcieli iść na wyższe studia. Wrzesień to jest początku roku szkolnego, tak? Także to bardzo, no bardzo, bardzo rezonuje z tym. Um, Sukcesem będzie znalezienie tutaj stabilności w oparciu o Wasze sprawdzone zasady, o sprawdzone metody. Także może to właśnie będzie taka, może niektórzy z Was zdecydują się na tradycyjne sposoby no, nauki na przykład, tak? Nie na przykład online, tylko właśnie nie, pójdę, pójdę do, pójdę do szkoły.
To jest dobry moment tutaj też, kochani, dla niektórych, gdzie Wy będziecie poproszeni, żebyście przyjęli tą rolę, rolę przewodnika, rolę nauczyciela, rolę mentora i, no i po prostu dzielili się swoją wiedzą. Kochani, czego unikać? Dziewiątka buław ostrzega przed zbyt dużą ostrożnością i zamykaniem się na nowe doświadczenia, tak? Z powodu jakichś takich wcześniejszych trudności, być może no, były jakieś negatywne doświadczenia i teraz troszeczkę dmuchacie na zimne. Możecie też mieć we wrześniu takie tendencje do nadmiernej obrony, tak? Stawiania jakichś tutaj barier. To może utrudniać po prostu no nie tylko rozwój, ale może utrudniać nawiązywanie jakichś wartościowych kontaktów, nowych znajomości. Także zwróćcie na to uwagę. Wrzesień będzie wymagał, aby nie patrzeć na każdą sytuację przez pryzmat takich przeszłych ran, ale dać sobie tutaj szansę na takie świeże spojrzenie, tak? Unikajcie nadmiernej podejrzliwości, no i przewidywania jakichś takich najgorszych, najgorszych scenariuszy tutaj. tutaj. Um, także nie przegapcie, kochani, tej, tej nowej okazji. Na co się otworzyć? No, wrzesień zachęca Was tutaj, żebyście otworzyli się no, na taką Waszą wewnętrzną siłę, pewność siebie. Królowa Buław jest, ma taką charyzmę, przyciąga ludzi. To jest energia, która sprzyja realizacji ambitnych planów, ambitnych celów. Dobry moment, żeby pokazać światu swoje talenty, tak? Nie bać się wyjść przed szereg. W relacjach warto pozwolić sobie na większą otwartość, kochani, odważne wyrażanie swojego zdania. A w pracy czy w projektach osobistych tutaj możecie właśnie no, wysunąć się na pierwszy plan. To jest takie przejęcie inicjatywy, ale to jest też takie działanie z pasją dla Was. Ta karta przypomina, że pewność siebie może być kluczem do przyciągnięcia jakichś takich właśnie korzystnych sytuacji, korzystnych osób, znajomości w tym miesiącu. A co będzie Wam sprzyjać? Sprzyjającą energią września będzie gotowość do przejścia no tutaj w takie spokojniejsze miejsce. Czy to dosłownie, kochani, no czy tylko w przenośni. Szóstka mieczy symbolizuje odchodzenie a, od trudnych sytuacji, jakichś chaotycznych sytuacji, w stronę tutaj większej harmonii, w stronę bezpieczeństwa, no przede wszystkim w stronę spokoju. Tak jak mówię, dosłownie to może dla niektórych z Was być podróż, zmiana po prostu otoczenia, Także niektórzy z Was może zdecydują się albo macie już zaplanowane po prostu wyjazdy, żeby sobie po prostu odpocząć, jakieś spóźnione wakacje. Ale to też może być dla niektórych z Was decyzja, żeby odciąć się od źródeł stresu, może od jakichś osób, które Was stresują. To jest też często takie przypomnienie, że najlepszym sposobem rozwiązywania pewnych krok-, pewnych problemów jest, kochani, zrobienie takiego kroku w tył, a, no i spojrzenie na sprawy troszeczkę z dystansu, tak? Także, no nie wiem, może wyjazd właśnie, przemyślenie, wyciszenie, no i popatrzcie, co jest, co jest radą. Rada na wrzesień to jest słuchanie, wsłuchanie się w Waszą intuicję, tak? Jak w tej, w tej dwójce, ale ona podkreśla też ta arcykapłanka, żebyście zaufali a, tym Waszym wewnętrznym odczuciom, a, żebyście, kochani, podejmowali decyzje wyłącznie, nie podejmowali decyzji wyłącznie na podstawie tego, co widać na zewnątrz, co widać na powierzchni, ale żebyście właśnie szukali takiego głębszego sensu, no i czasami być może jakichś ukrytych informacji, bo y, ta karta też sugeruje, że tutaj coś może być ukryte, czegoś możecie po prostu y, no, nie wiedzieć. Y, to może być czas, w którym no, nie wszystkie y, odpowiedzi będą od razu dostępne. Także ta cierpliwość tutaj będzie dobra, ta no, zdolność obserwacji może okazać się bardzo kluczowa we wrześniu. Rada podkreśla, że warto dbać tutaj o swój wewnętrzny spokój, kochani, o swoją przestrzeń, żebyście dali sobie tutaj właśnie szansę do refleksji, bo to właśnie w tej ciszy, w tej ciszy arcykapłanki możecie znaleźć no, te wskazówki, które pomogą Wam być może rozwiązać tą decyzję z początku miesiąca. A teraz, jeżeli macie Wasze osobiste pytanka, tradycyjnie zapytamy wyroczni anielskiej, co Wam odpowie. Zróbmy tak. Odpowiedź pierwsza. Popatrzcie, szukajcie znaków, jakichś znaków na niebie, na ziemi. I odpowiedź druga. W następnych paru miesiącach. Moje rybki, dziękuję Wam z całego serca za ten czas wspólnie spędzony. Jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, zachęcam, zostawcie komentarz, łapkę w górę. Oczywiście subskrypcje są bardzo mile widziane. A ja ściskam Was bardzo, bardzo gorąco. No i do usłyszenia w następnym czytaniu. Pa, pa, kochani.